Dziewczyny, uważajcie, słonie biegną! Co z wami, koszykarki? Czemu jesteście takie mokre? Deszcz nie padał, może się tak spociły. Powiemy Stelli wszystko!
Powiemy Stelli wszystko!
Powiecie, że się spociłyście? <laughs> Jesteście takie śmieszne.
Wszystkie opryskamy.
Mokre króliczki, brzmi zabawnie. Dobra, ale to był wasz pomysł.
Nie rozumiem, gdzie są chłopcy. Koszykarze, jedziemy do sklepu. Czas kupić długopisy i ołówki. Dziewczyny, czemu krzyczycie? Nikogo tutaj nie ma. Dziewczyny, a może jeszcze nie mieli treningu? Poczekajmy na nich. Tak, chcemy jechać z chłopakami, z nimi jest fajniej.
Chłopaki, na raz, dwa, trzy.
Spryskamy dziewczyny od stóp do głów.
A może chłopcy już pojechali kupić artykuły papiernicze bez nas? To możliwe, oni są nieprzewidywalni. Co to ma być? Oh my god! Co to, deszcz? Nie, to coś z góry. Co?
Złapane.
Złapane!
Koszykarze! Chłopaki, zwariowaliście?
Prysznic, dziewczyny.
Prysznic, dziewczyny!
Chłopaki, chciałyśmy was zabrać do sklepu. Przez 2 godziny robiłyśmy te makijaże. I dokąd teraz tak pojedziemy? Co, tusz mi się rozpuścił? Troszkę.
Nie wiedzieliśmy, że idziecie na zakupy.
Neptun dzisiaj się rozszalał. Chcieliśmy wam zrobić wodne wakacje.
Juhu, to było zabawne, nie?
Chłopaki, to koniec.
Rozzłościliście nas!
Rozzłościliście nas. Chłopaki, jesteście nienormalni. W dodatku nasi chłopcy.
Dziewczyny, poczekajcie.
Wyglądają na złe.
Lepiej nie podchodźmy, wyglądają na złe.